Odzyskuje siły ekstremalnie dobrze, a więc jestem całkowicie pewna, że będę mogła, e, że będę go doglądać
Będzie mógł wy- zostać wypisany ze szpitala już, już po tygodniu.
po tygodniu. No. W każdym razie e, najprawdopodobniej straci swoje prawe oko na dobre.
Zasługuję na to.
E, czy to nie idzie za daleko? Czy ty nie przesadzasz troszeczkę?
He, czyli jednak to zeżarłam. Ja jestem już na dzisiaj napchana. Jest strasznie dużo rzeczy nie słuchając nawet co inni do ciebie mówią.
Um.
No dobra, skoro jestem już na, na, na żarta, to idę potrenować. Potrenować? Przecież nienawidzisz treningów. To, to do ciebie niepodobne. Jak tego nie zrobię, nie będę silniejsza i no to muszę to zrobić. Cze?
Oh my my!
Myślałem, że idzie...
Wygląda na to, że się, że, że się podjarał, że jest naprawdę zaangażowana.
Hmm, mam nadzieję, że nie byście zrobili czegoś durnego.
To Akane.
No i tak się skończyło nasze poranne spotkanie i poszliśmy do swoich chatek.
Wiesz co? O, to w sumie mam dobry off-top na free time.
Hmm.
Yy, bo teraz tak nagle... Dobra, niech on skończy tylko gada.
A co dzisiaj zrobię?
Dobra, i do, tak z ciekawości, do, do kogo idziemy? Weź F dwanaście. Weź F jeden.
A, dobra.
No F jeden dawaj. Weź report cardsy.
A, dobra.
Report cardsy.
Fuck.
Report cardsy. Ech.
Wiem! Report cardsy.
Weź teraz w prawo jedno pole. Nie chcę, no, jedno. Nie chcę, no. Serio. Ustaw się już na nim. Nie chcę nic sugerować, ale może wy... <laughs> Kurwa, wiedziałem. Wiedziałem, że nie pójdzie na to.
Raczej po... Raczej za Akane się... Raczej od Akane się na razie nie dowiemy, o co chodziło. A zapewne, zapewne nie chodziło o to. Ale do kogo to zagadać? Do chujówik raczej nie przejdzie, co nie?
E, mogę gadać w trakcie, jak się zastanawiasz?
No.
Znaczy generalnie powiem tak, mi takie przyszło takie porównanie, e, że porównanie Akane do Aoi, mi się wydaje, że mimo wszystko Aoi jest lepiej zrobioną postacią, bo mi się wydaje, że Akane w tej części jest po prostu, no, głupia.
Dobra, bez kombinowania. A, prezenty, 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 prezenty!
A do kogo idziesz?
No, myślałem, żeby do, do Nanami, ale najpierw jakie mamy prezenty w ogóle.
Chyba coś dla niej mamy. Czekaj, zobaczę, czy mamy, czy...
Mamy chipsy. Mamy, mamy ziarenka. To komu te na ziarenka były? Słonecznik.
E, czekaj. E, dla Gundama były, ale ja tu widzę, że... Czekaj, e, tak, e, to jest przedmiot, który Nanami lubi, ale tylko lubi, nie?
Okej, a z tego co tutaj mamy, sekretne jakieś buty. Jakieś szpiegowskie buty.
No ja nie widzę nic na liście za bardzo.
O, to możemy dać Sony. Handbook.
E, to jest dla Ibuki.
Te?
Z, te, z tego co mi się... Ona, ona, ona się z tego raczej ucieszy.
To dla epickiego policjanta pewnie.
Moonrock. O, Moonrock to też, też przedmiot, który możemy dać właśnie Nanami.
To nie wie... To... Mhm. To co, co?
E, to chyba można Fuyuhiko dać.
Nie, to nie. Nawet nie wiem, czy możemy z nim gadać za bardzo. To chyba do Sony. To do, do Gundama.
A, nie masz tej maski, a szkoda, bo to jest przedmiot, który jest tej najlepszej kategorii.
No to już go dawaliśmy.
To co, losowan-, losowanko, czy dajemy to, co mamy?
No, na razie to co mamy, spróbujmy. To, to co?
No to... To możesz jej dać Moonrocka albo Słonecznik.
No dobra.
No ale sam przyznam, że... A powiedz mi, czy twoim zdaniem Akane jest gorszą postacią od Aoi?
No w tej chwili to mi ciężko powiedzieć. Bezmyślna strasznie w tej chwili.
Znaczy, no mi się wydaje, że Aoi jest mimo wszystko lepszą postacią od niej.
Niech zgadnę. O, nie śpi. Jest pełno laptopów w tej, w, w tamtej, w, w tej tam... Mm.
E, w tamtej uliczce, ale żaden z nich nie miał jakiejś gierki tej.
Ta, w tych, w tych, w tych stoiskach, ale nie ma tam żadnej, nie ma tam żadnych gier.
Hmm.
Ale może powinnam sprawdzić jeszcze raz, może coś przeoczyłam. Dobra, pobujemy się z Chiaki.
Yep.
Chcesz do mnie dołączyć? Okej, w porządku. Nie, trochę się pobujaliśmy z, z, z Chiaki tam, szuka, grzebiąc po laptopach. No i trochę się zakumplowaliśmy. Dajemy jej prezent? No kurde.
Hey, hey.
Daję, naprawdę mi to dajesz? Dziękuję, bardzo dobrze się tym zajmę i wykorzystam to, czyli zje.
Aż się napiję.
Może ją obudź?
Mogę jej zrobić prysznic. Kuźwa, za każdym pieprzonym razem nie wierzę, że ona może tak szybko zasypać, zasypiać.
Nie nalewaj, niech tak szybko nie zasypia!
Samuraja, to, to, nie, nie strzelaj we mnie tym promieniem. Nie dobrze, nie dobrze. I, i, zombie zjadają ludzi. Co ja się w ogóle jeśli nie mam kurde pojęcia, co to za gra.
Czy ona właśnie sobie... Czy je się właśnie śnił Duke Nukem Forever? Nie, który z Duke Nukemów pewnie.
A. E, przepraszam, chyba znowu zasnąłem. E, czy ty nawet grasz w grę wideo we, we śnie? E, tak, to nawet zabawne, bo to była strzelanka. A, czyli rozum... czyli lubisz te, te, też takie typy gier? Y, właściwie to, nie wiem, że, że chyba gram we wszystkie gry, w sensie ma, co nie? Że gram od Space, że gram we wszystko od Space Invaders do ostat... do, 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 do najnowszych, do najnowszych te, no, shooterów w sensie.
Do kolów, tych wszystkich kolów i tak dalej.
No. I lubię też symulatory.
O, symulatory są fajne.
A w tej... O! Ale w tej chwili głównie gram właśnie... W, w, w tym momencie głównie gram w R T S-y. O! Ale lubię też te, te, te turowe.
No.
No to kurwa jeszcze...
Specjalno, specjalność Drakona.
Dobra, jeszcze kurwa uwielbiam.
Bo specjalnością Drakona są R T S-y.
Chociaż cywilizacja pewnie by mnie rozpierdoliła.
O, ma, mam, mam, dla, mam dla ciebie tytuł nawet do HopeSpeak. Ultimate R T S Player.
Nie no, to zbyt szczegółowe. Chociaż może...
Czyli zostajemy, zostajemy przy Open Wheel Driver?
Jak się nauczę. To gdzie byś chciał iść później teraz? Gdzie byś chciał teraz? E, może, może pójdziemy gdzieś na rancho? E, nie za bardzo lubię zwierząt. Zwierzęta.
O, jakby to Gundam usłyszał teraz.
Serio? Znaczy, są ciepłe, kiedy ich dotykasz, prawda? To trochę straszne.
Co?
Kurde. Chyba nie mam u niej szans.
Ludzie, ludzie też są ciepli.
Chyba nie mam u niej szans. Ja. No właśnie o tym mówię, ja też jestem ciepły. Nie mam szans.
Cieplutki. Ale Hajime jest taki trochę cieplutki.
Prędzej Nagito. On jest jak, on jest, on jest, on jest jak te serki w sklepach.
No, a ja... <laughs> A homogeizowany.
On jest homogenizowany na bank. I, i ciężko, i ciężko, i ciężko przewidzieć, co znowu, i, i ciężko przewidzieć, co zrobią. E, lepszy, jestem lepszy.
Akurat to, co Nagito zrobi, nie trudno przewidzieć. Coś na pewno odjebie.
No, jestem lepsza w, w jestem dobra, jestem lepsza w gry, kiedy, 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 które wykorzystują dokładnych kalkulacji, kiedy sukces i prze, przegrana zależy od wartości numerycznych.
Czyli co, w Persona?
Ale jest ciężko dla mnie grać w gry, kiedy muszę polegać na relacjach i pomyśl, zastanawiać się nad tym, co, co, co postacie czują. Aha.
A, czyli Danganronpa odpada.
W sumie to do niej pasuje. Chyba, albo została tak jakoś ciekawie została wychowana. Nie, nie chcę robić czegoś, czego ci, co, co Chiaki wkurzy, ale chyba trochę głupio byłoby ją tak teraz zostawiać. To może spojrzymy na, może popatrzymy na zwierzaka z daleka. Te, te na ranczu są w sumie są w sumie oswojone, możesz nawet ich dotykać i będzie bezpiecznie.
No, Gundam zadbał, żeby były oswojone.
Okej. Szybko poszło.
I think.
Jeśli nauczysz mnie wie... Jeśli nauczysz mnie wielu rzeczy, to będzie w porządku, tak myślę. Ona mnie ufa, serio? No dobra, ucieszyłem się. No i poszliśmy na rancho razem z Chiaki. O rany, to krowa. <laughs>
O kurwa. Klęka... No nie no, wołowina jest akurat do, pyszna, więc rozumiem ją, tylko trzeba przyprawić dobrze.
Mhm.
Pamiętasz Aoi, jak usłyszała o kurczakach? O, kurczaczki, bardzo lubię kurczaczki, jak się je usmaży i tam panierkę jeszcze pierdolnie.
No. Ciekawe, czy ona też potrafi tańczyć jak ta w Dancing Eyes. Nie, nie znam. To może być trudne. Może spróbuję ją dotknąć.
W, w pierwszym Black and White chyba jednym z chowańców początkowo była krowa, nie?
W czym czym? A, w Black and White.
W pierwszym Black and White, no.
Kto to kurwa jeszcze pamięta? No ale chyba tak.
Znaczy się, to był bardzo dobry projekt, ale niestety Peter Molyneux tam przesadził, ponieważ weź pod uwagę to, że tam jest prawie niemożliwe, żeby chowaniec był taki bardzo duży, bo w ostatniej, na ostatniej wyspie on zostaje przeklęty w taki sposób, że co jakiś czas kurczy się. I ta klątwa przez błąd w grze nie schodzi. Chyba że jakiś patch czy coś takiego.
Mhm. No, nie udało mi się w sumie odpalić Black and White'a na tym, co mam. Za stary.
No, znaczy, yy, znalazłem na to kiedyś jakiś patent, ale już nie pamiętam. Chyba trzeba jakiegoś patcha wgrać.
Dobra, w każdym razie Chiaki podeszła do krowy i delikatnie tyknęła ją w... z, tyłu, z tyłu?
Aż coś zobaczę.
No i krowa miała to w sumie gdzieś i po prostu dalej żarła trawę. Rany jest naprawdę...
Pamiętam,
Ci, czekaj cicho, to może źle. Rany jest naprawdę ciepła.
przypomniał mi się ostatni odcinek Brickleberry. Teraz.
Hehe. To pewnie dlatego, że jest żywa.
E, a właśnie, a, a propos Black and White'a, jakbyś chciał pograć, jest na Gogu. A gry na, a gry na Gogu, czekaj, jest?
A może nie ma. Nie wiem, dobra, nieważne.
No dobra. Bo...
Później poszukam.
Aha, masz rację. Y, nie, nie tak, y, lu, y, w przeciwieństwie do ludzi, zwierzęta, nie, chyba, zwierzętom chyba nie przeszkadzanie bycie, dotyka, bycie dotykaną, to może być nawet łatwiejsze dla mnie. Jeśli dotkniesz osobę, co, coś, wtedy ro, rodzi się jakaś interakcja, prawda? W sensie, no, no jakakolwiek jakaś, no, no dobra. Trochę mnie denerwują takie rzeczy, przez to, przez to to sprawia, że muszę myśleć, że lepiej, lepiej nic nie robić. Wtedy, wtedy lepiej, jeśli, jeśli będę dalej zgrywać niewinnego, nie wiem, widza tak długo jak tylko mogę. Uczucia czy jakieś są takie dosyć hmm, dziwne. Ale chyba wiem, skąd jej się to bierze. Mam nadzieję, że kiedyś będzie nie dotykać nie tylko krowy, ale również zwierząt, yy, ale również ludzi.
Też mamy taką nadzieję.
A, a wiesz, jeśli, jakbyś wydoiła tę krowę, to myślę, że świeże mleko mogłoby być naprawdę sm smaczne. Wydoić krowę? E? Y, ale wiesz, że mleko pochodzi od krów, nie? Co masz na myśli, że od... No mleko to mleko. Ja pierdolę. Dobra, to się robi coraz dziwniejsze. No wiesz, jak, jak pociągniesz jej za cyca, <laughs> to mleko wyleci. To wystarczy ci jedna krowa, żeby mieć tyle mleka, ile chcesz. Tyle, ile chcę? Ale jeśli spróbujesz, a, ale gdybyś spróbował otworzyć mleko, to wtedy krowa z, tego, z niego wyskoczy?
O Boże.
I, wy, i zacznie tańczyć, prawda? Tak jak, tak jak myślałem, tak jak w Dancing Eyes. Ja pierdzielę, o jakiej grze w ogóle...
Ja pierdolę. Drakonie, jestem, jestem zmieszany trochę. Ktoś nam... Ona potraktowała mnie konfundusem.
No dobra, w końcu, no dobra, ale żeby się nie zdrabniać w szczegóły, to mniej więcej dokładnie wyjaśniłem, na, na czym polegała mleko.
O Boże.
Ja pierdzielę, ja czy...
To jest bardzo dziwne, że osobie, która ma w sumie siedemnaście lat, trzeba tłumaczyć takie rzeczy, no ale cóż.
A może ziemia jest okrągła? No ludzie! Come on! Ile można to tłumaczyć?
Zachód słońca.
No. Nie ma dołu kosmosu. Zawsze, zawsze siła ciążenia jest skierowana prostopadle do podłoża. No come on, ile można?
Ale słońce nie zachodzi, drakonie. Kiedy ty to zrozumiesz? Obudź się w końcu.
Zachód słońca.
To jest perspektywa.
Tak. Perspektywa to cię urodziła chyba.
Czemu, napra- czemu Chiaki aż tyle rzeczy nie wie? Naprawdę ona jest pełna tajemnic. No i mamy pocisk prawdy, znaczy ten, w sensie ten fragment nadziei.
Zapis w report. Dobra, chyba będziemy jeszcze jakiś drugi i proponuję, żeby po drugim zrobić przerwę.
No, Chiaki zaczęła trochę przysypiać, za dużo gra po prostu. No więc jak tylko ją tam od, od, jak ją tam odprowadziłem, to wróciłem do siebie.
No.
<coughs> Ała. Jest jeszcze jasno, więc chyba coś jeszcze porobię, także będzie dobrze, jeśli z kimś pogadam, jak tylko będę mieć okazję. No dobra, kto by teraz?
Do następny.
No właśnie.
W sumie jesteśmy chyba już na takim etapie gry, że chyba lepiej skupiać się na rozwijaniu istniejących relacji, bo jest zawsze ryzyko, że możesz nie zdążyć już z innymi, nie? Bo wiesz, nie wiem...
To było chyba dobre do... O, może Akane.
Akane mówisz?
A te buty komu można by było ewentualnie dać któreś?
Cześć, zobaczę w sumie, co Akane lubi.
Na pewno chipsy, to już chyba na tej dawaliśmy kiedyś. To można dać Sony ewentualnie.
Eee, te Trump, te Spike, Spice Spikes możesz dać Akane właśnie.
A, to luzik. Nawet mamy dwa. No to polujemy.
Jest w pokoju. A nie, nie.
To było szybkie. Mikan chyba jest w pokoju.
No, no.
Level up! Restauracji jest. No bo gdzie?
No gdzieżby indziej.
Może jest z Nekomaru i robią to.
<laughs> Pompują.
A, to ty, jestem zajęta treningiem, zjeżdżaj. E, no wszystko spróbuję. No dobra, jak chcesz też potrenować... Spo... No dobra, ale jeśli też chcesz potrenować, jasne? No dobra, po ten, po... Porobiłem to za Kanę.
Pomp pompowaliśmy z Akane.
Chyba jakoś żeśmy się tam z z ogarnęli. Dobra, dajmy jakiś jej prezent. Może nas nie zabije. O to, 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 to już miałem takie. Jak tylko mam je, to będzie dobrze, żeby... Nie wiem, żeby wystarczy na dziesięć dni, czy co?
Nie.
E, już pomagam. Spłukany.
Może być. Ty, ty w ogóle coś jesz? E? Hank? E, nazywam się Hajime. Tylko H się z tego zgadza. Ale w każdym razie, skąd ty masz zawsze ty, tyle energii? To nie, to nie jasne? Jest tyle pysznego żarcia... Y, jest tyle pysznego żarcia, mięciutkich kosy, mój pokój nie przecieka jak pana. To miejsce jest su, su, zdecydowanie lepsze niż tam, gdzie się wychowywałam. Serio, nawet w takiej sytuacji?
Um.
No wiesz, jak to jest. To nie jest takie dziwne, że znajduję trupa z samego ranka. Kurwa, gdzie ona się wychowywała? Skąd ty jesteś, człowieku, kobieto, men?
Okinawa pewnie. Gorzej. To parkowa.
<laughs> Czemu ty to gadasz, jakby to było coś normalnego? Gdzie, gdzie ona się dorastała w ogóle? No ale nie mieliśmy żadnej, żadnej forsy, no to musi, robiłem co się dało, żeby zgarnąć kasę, nie? Nawet kiedyś używałem swoje używane... Nawet, nawet dała, da, yy, sprzedałem kiedyś swoje, swoje ta, gadki jakiejś, jakiejś hałaśliwej świni, która ty ciągle chrumkała. Gat, gadki, ga, ten, majteczki, majteczki.
Majteczki w kropeczki, staniczki. Jak to leciało dalej?
Jakoś tak. E. No majteczki w kropeczki, łohohoho. No ale kiedy... No ale kiedy udało mi się ogarnąć jakoś legalnie jakąś forsę, no to już nie uciekałam. Przestałem uciekać. Mówię coś o jakimś parkurze, kiedyś wspominałeś o jakimś parkurze, więc... To pewnie stąd się, pewnie, tak, właśnie w taki sposób została e, gimnastyczką? Co to w ogóle za była za robota, w sensie... Jakaś ten... Jakaś fizyczna, czy, czy co?
Robótki ręczne.
No. E, robiłem dużo rzeczy. Z jakiegoś powodu chłopak mojej mamy zawsze wpychał mnie w jakieś dziwne, ro, dziwne roboty. E?
Like.
Na przykład jeden z nich mi kiedyś mówił, że jedyne co muszę robić to nie wiem, robić kelnero, kelnerzyć czy coś.
Mm,
No ale nie spodziewałem się, że mam to robić, no tak. Mówię coś o byciu kelnerką, ale no jaką kurde kelnerką?
e, środkowe.
What?
No, no co jest? A, no to...
What's that mean?
No nieważne, nie wiedziałem, nie wiedziałem co zrobić. W sensie, no... Kazał mi robić to bez, bez gatek, no wiesz. To w ogóle nie ma sensu przecież. Nie, nie ma opcji, że ja robiła coś takiego. No to, jasne! Co nie? Bo jeszcze, bo jeszcze, bo, bo jeszcze mi wabik przewieje. To nie o to w tym chodzi.
You.
Ja pier... Co? Rany, ależ to jest irytujący. Przez ciebie zrobiłem się znowu głodna. No dobra, chyba pora na moje czwarte śniadanie.
O Boże.
No, no i poleciała z posiłkiem.
Aż, aż, słuchaj, aż mi się przypomniała ta scena z Asterix, dwanaście prac Asterixa. Ej, wiecie może gdzie się podział kucharz? Podał trzy przystawki i sobie gdzieś poszedł.
No, kurwa, jaką ona ma przeszłość? Aż jestem sam ciekawy.
No... Pochodzi z Niebuszewa, resztę sobie dopowiedz.
No i się roz... No, no dobra, Akane, dobra, Akane poszła żreć, ja wróciłem do siebie.
E, zrobimy przerwę?
No kurwa.
To czekaj, to niech, niech, tylko, niech tylko przestaną gadać.
Jeszcze... Eee, Szkolna Wycieczkowa Houspeakowa Akademiczna Rada Wykonawcza ma dla was informację. Jest już dziesiąta wieczór, co oznacza, że musicie położyć swoje, swoje dupska na łóżkach i spać.
Now then, everyone, good night.
Także dobrej nocy i dobra, i dobrej nocy. Nie, żebym miał coś jeszcze rob- do roboty, więc no to chyba po prostu pójdę już spać. Chyba będzie... Powinno być okej, żeby no... To był fajny, spokojny dzień, no co tu dużo gadać. Kuźwa teatrzyk.
You guys?
Strata czasu ciągle się o coś martwić. Wiecie, jakby... <coughs> Znaczy wiecie, jeśli naprawdę chcecie tak marnować czas na jakieś takie, na takie rzeczy, to wam nie będę powstrzymywać, ale... W sensie... Nie chodzi mi o to, że, że bezsensowne mordowanie się to jest coś złego, czy coś w tym stylu, w sensie... Nawet, nawet są, są dobre czasy, są dobre czasy, smutne czasy, bolesne czasy, zabawne czasy, czasy, które chcecie zapamiętać, które chcecie za zapomnieć. Wszyscy, wszystkie kończą się, wszyscy zmieniają się w jakieś nostalgiczne wspomnienia. Czy... E, jak to przetłumaczyć?
E, że to nie jest zabijanie czasu przez martwienie się na, e, odnośnie rzeczy.
A, dobra.
No, da, poradzisz sobie dalej?
A, dobra. Nie, bo ten killing time mnie trochę zmylił. Czy seria zabijania czasu, przejmowanie się rzeczami w jakiś produktywny sposób nie pozwoliłoby w jakiś produktywny sposób, żeby jakoś pozbyć się tych zmartwień? Hehe.
Róbcie co chcecie, starajcie się, żeby... Także spoko, róbcie, spoko, możecie śmiało się martwić rzeczami i zabijaniem czasu. Trochę mi nie pykło. Drain, drain.
No cóż.
Ahem! Hope's Peak Academy School Trip Executive Committee has an announcement to make!
Nasza rada wykonawcza o zajebiście długiej nazwie, której mi się już nawet nie chce mówić, ma ogłoszenie, gdzie...
Good nom nom numbing!
Dzień dobry! Wygląda na to, że pora zacząć kolejny perfekcyjny, tropikalny dzionek.
Co do kur... Co do mono...
Hehe, cóż za gigantyczny sukces! Spodziewałam się takiej zajebistej reakcji.
I, i bo... Jak ty to weszłaś?
Aww.
Boże, Hajime, jesteś taki beztroski.
Pięć punktów za tę pobudkę. Beztros... Byłem pewien, że zamknąłem drzwi.
Hehe, więc wyjebałam ten beznadziejny zamek.
Drugie pięć punktów.
Tym nosem jeszcze go wyjebała.
<laughs> Czemu go wyjebałaś?
Hey, hey!
A, chu- a chuj wie! Co ważniejsze jest coś ważnego, o czym muszę ci powiedzieć.
Okej, możemy ze sobą chodzić, czemu nie? Nie no.
Ehehehe. Cztery hehe.
Nie, były trzy.
Jeżeli masz czas, żeby... Yy, czekaj.
Żeby się przypierdalać, to lepiej się pośpiesz i...
A, że, a ty, i zapierdalaj do restauracji. Yy, wyjaśnię ci szczegóły później, więc liczę na ciebie.
Zapierd... Zapierdala jak huragan. No ale z... cóż, ale wzięła, ale skup... Ale tyle, z... no, no. Ale z, z, zużyła swój czas w sensie, żeby to przyjść tutaj do mojej chatki, żeby mnie zawołać, rozjebać moje drzwi.
Ale...
Co się stało? No i złapałem doła.
Dobra, yy, zrobimy tu przerwę?
To jest idealny moment na Polsat.